Witam na kanale Osiągalna Sylwetka, z tej strony trener Rafał Ron. Dzisiaj moje przemyślenie odnośnie do pewnej kwestii związanej z tym, co ja widzę w internecie, bo często jest tak, że z tych takich moich znajomych, powiedzmy Maciej Pietrewicz taki i niektórzy trenerzy, mają w komentarzach pewne, powiedzmy, w komentarzach dochodzi do nieporozumień. No i to wycho- wychodzą jakieś sprzeczki w komentarzach. Jeden ktoś się tam nie zgadza, drugi się zgadza, trzeci się znów nie zgadza. I są takie sprzeczki. I ta, tak właśnie myślę sobie, że yy, takim głównym czynnikiem jest przede wszystkim niezrozumienie pewne, yy, i to pewnie chyba niezrozumienie od strony widzów, że jeżeli u mnie to jest mało tego, ale powiedzmy u Macieja jest więcej, że jeżeli Maciej coś mówi, albo na przykład ja coś mówię na jakichś innych mediach społecznościowych, to my mówimy wszystko z, z perspektywy i ze stanowiska kulturystycznego, z tego stanowiska tego sportu, który my tutaj uprawiamy, i też z perspektywy trenerskiej, ale trenerskiej jako trenerzy kulturystyki. Bo ja nie uważam siebie za jakiegoś trenera personalnego, powiedzmy fit, <laughs> fit trenera personalnego, ponieważ jestem trenerem kulturystyki. Jakby już to sprawia, że ja patrzę i mówię przez ten pryzmat. Jeżeli mówię odnośnie do diety, treningu, suplementacji, regeneracji, to cały czas mam w głowie, że mówię do osób, które tak jak ja lub też jak inne osoby trenują kulturystycznie i mają te cele kulturystyczne przede wszystkim do osiągnięcia. Jeżeli, mi się wydaje, że jeżeli większość osób by zrozumiała, że my z tej perspektywy patrzymy i z tej perspektywy mówimy na temat rzeczywistości sportowej, to tych jakby nieporozumień, bo to trzeba nazwać nieporozumieniami, byłoby znacznie mniej. Bo to jest na zasadzie takiej, że powiedzmy Maciej albo czy ja powiem, że no, że musi być dużo węglowodanów, tak? A zaraz ktoś mówi, nie, a ja uważam, że nie trzeba jeść węglowodanów, ja uważam, że można budować masę mięśniową na keto. I już jest jakaś sprzeczka. No wiadomo, że w kulturystyce nikt nie buduje na keto, tylko w kulturystyce stosujemy wysoką podaż węglowodanów.
No więc to jest jasne. Ale właśnie jak ktoś nie rozumie, że my wypowiadamy się z perspektywy właśnie kulturystycznej, metody kulturystycznej, jako trenerzy kulturystyki, no to właśnie stąd się będą pojawiać tego, tego typu różne nieporozumienia. No i potem to jakby wybrzmiewa w komentarzach wszystkich. No ale też z drugiej strony y, ja przeważnie na, na kanale Osiągalna Sylwetka co jakiś czas mówię, że to jest kanał kulturystyczny. Ten kanał traktuje o kulturystyce. Natomiast, natomiast no właśnie nie każdy, nie każdy na to zwraca uwagę i często osoby patrzą przez, nie wiem, przez jakiś swój pryzmat, przez pryzmat, nie wiem, Chodakowskiej, czy, czy jakiś, powiedzmy, ludzi promujących dietę ketogeniczną. Więc tutaj mi się wydaje, że dużo właśnie takich nieporozumień wynika z takiego niedostosowania albo nie, nie, nie patrzenia przez pryzmat taki, przez który my patrzymy. Czy ja patrzę. Więc mm, też ciężko jakby cały czas na tym, na kanale powtarzać <laughs> za każdym zdaniem, że jestem trenerem kulturystyki i mówię wam od strony kulturystyki. Także, także to jeszcze powiedzmy na YouTubie nie ma takiego dużego może znaczenia, bo już ktoś, jak są widzowie na YouTubie, to już jak jest stały kanał, stali widzowie, to już to wiedzą, ale powiedzmy na innych mediach społecznościowych, na TikToku powiedzmy, no to nie zawsze jest to takie jasne. I są sprzeczki tak naprawdę o nic, albo są sprzeczki, które, których, mogle, w, których mo, mogłoby w ogóle nie być. Ale powiem wam z doświadczenia, że ja sam czasami patrz, patrząc ze swojej perspektywy kulturystycznej, jak na przykład gdzieś jestem na Instagramie, no i jakaś osoba <laughs> coś odnosi się do treningu, diety albo suplementacji, to ja też patrzę przez swój pryzmat, przez pryzmat kulturystyki. No i wtedy, <laughs> i wtedy też dochodzi do nieporozumień. <laughs> Zgadza się, tak. Też jest, nie jestem czasami bez winy, przyznaję się. Bo patrzę przez pryzmat właśnie tutaj swojego sportu, ale, ale powiem wam tak, że właśnie też jest taki, jeszcze jest taka kwestia, że jak jest, powiedzmy, zwykły Kowalski, taki wiecie, no zwykły taki, co tak <laughs> sobie chodzi i żyje, to Yy, to, co na przykład ja mówię na kanale, to do niego w ogóle może nie mieć w ogóle zastosowania. Bo na przykład wyobraźcie sobie, <laughs> że jeść, komuś jeść siedem worków ryżu, co dla mnie na początku okresu masowego to jest takie normalne, to komuś jeść siedem worków ryżu, kto jest takim zwykłym Kowalskim, to jest jakaś abstrakcja. Więc yy, to też trzeba mieć na uwadze, co, co na przykład ja mówię, no bo ja mówię z tej perspektywy kulturystycznej, tak? Mówię też do osób trenujących. Ja zakładam, że jeżeli ktoś wchodzi na mój kanał, no to trenuje. Natomiast jak nie trenuje, a sympatyzuje z kanałem Osiągalna Sylwetka, no to nie może tak sobie, a prowadzi taki zwykły tryb życia, nie ćwiczy, to nie może tak jakby jeden do jednego stosować to, co ja mówię. No bo organizm jest niedostosowany. Przecież to czasami jest tak, że jak ktoś chce na redukcję wejść, to czasami na redukcji, żeby napędzić metabolizm, to takiej osobie zwykłej, jak wchodzi na redukcję, taką już z trenerem, to jest ciężko przyjadać kalorie, jest tyle kalorii. Tak, tej osobie tak się wydaje. O to chodzi. Bo tych kalorii nie jest tak dużo, tylko tej osobie się wydaje, bo ona jadła trzy razy dziennie jakieś tam słabe jedzenie, a teraz jak wchodzimy na zdrowe produkty, na odpowiednią podaż kalorii, na zdrowych produktach, to się okazuje, że o, jest ciężko, a dodatkowo jeszcze trzeba powiedzmy wypić cztery litry wody, to to jest, <laughs> to jest znów abstrakcja kolejna. I cztery litry wody to ja mówię, czy to nie jest dużo, ja piję sześć. Ale wtedy przynajmniej nie ma problemu z podjadaniem, a wiecie dlaczego? A to dlatego, że jak jesteś na zdrowym jedzeniu i musisz zrealizować cztery litry wody, to między posiłkami ty nie masz szans na podjadanie, <laughs> bo już tam się nic nie zmieści. To też jest taki plus. Więc tutaj jest takie właśnie moje przemyślenia na temat tego, jak, jak y, ludzie odbierają kanały takie, y, powiedzmy, y, już takie ukierunkowane, tak jak Osiągalna Sylwetka. Y, to właśnie y, mogą różnie odbierać. No bo nie każdy z widzów Osiągalnej Sylwetki jest kulturystą. Nie każdy mocno ćwiczy, nie każdy mocno chce ćwiczyć. Chociaż mi się wydaje, że jest wiele osób, które zaglądają na Osiągalną Sylwetkę właśnie po to, żeby czegoś się dowiedzieć, no bo ja tutaj dużo merytorycznych rzeczy yy, przekazuję, ale postanowiłem też, że będę robił takie luźniejsze odcinki, wiecie? Tak jak na przykład ten, że będę sobie jakieś o swoich refleksjach mówił, dosyć ciekawych.
Żeby ten kanał też miał taki rys, powiedzmy, lifestyle'owy trochę. Bo ja też chciałbym na przykład pójść, coś nagrać wam, pójść na kawę, albo nie wiem, może zajdziemy na mój uniwersytet, pokażę wam trochę, żeby to też troszkę takiego luzu było na kanale, a nie cały czas dieta, kalorie i ciężary, nie? Bo to też moje życie, ja wiem, że ono się obraca wokół tego w dużym stopniu, ale nie tylko. Więc chciałbym, żeby takich właśnie odcinków było nieco więcej i żeby przede wszystkim kanał Osiągalna Sylwetka się rozwijał, bo plany są właśnie duże. A właśnie dzięki waszej pomocy, dzięki waszym subskrypcjom ten kanał się właśnie może lepiej rozwijać. A to jest teraz bardzo ważne, no bo yy, ja nie wiem, czy wiecie, ale YouTube od jakiegoś czasu bardzo ucina zasięgi i na przykład zbudować kanał powiedzmy trzy lata temu było znacznie łatwiej, znacznie, także na, powiedzmy trzy razy łatwiej niż teraz. Ale ja jestem tego świadomy. Dlatego właśnie proszę was, yy, tych z was, którzy nie subskrybują, żeby zasubskrybowali, bo dla was to jest nic, a już dla algorytmu, już ten algorytm jakoś popchnie ten kanał. Jeżeli uważacie, że tu jest, że tutaj jest trochę wartości, to zasubskrybujcie. A ja będę właśnie też miał dodatkową motywację, żeby właśnie więcej takich treści nagrywać i takich merytorycznych z wiedzą i pokazywać, jak ja się rozwijam, bo wy macie możliwość zobaczyć, bo jak ja przeszedłem z crossfitu do kulturystyki, to ja teraz jestem w momencie rozwoju masy mięśniowej, to wy na własne oczy będziecie widzieć, jak ja kolejne kilogramy dorzucam do swojej masy mięśniowej. I być może zobaczycie finał <laughs> związany z jakąś sceną, ale to ja na razie nic nie mówię oficjalnie. Tylko mówię wam, że wy na własne oczy, że ja wam pokazuję na własnym przykładzie, a wy widzicie na własne oczy, jak to, co ja mówię, jak się stosuje, jakie przynoszą efekty. Te patenty, te strategie, to wszystko, co ja mówię, jak to się przekłada potem na sylwetkę. Jakie, jakie to są właśnie rzeczy, które działają, które nie działają. I wy już jakby nie musicie tracić lat, ja mówię dosłownie lat, na to, żeby na przykład bujać się z jakimś tematem, który w ogóle nie ma uzasadnienia kulturystycznego.
Więc to jest taki, powiedzmy te dwa lata, to jest taki super okres, kiedy ja będę normalnie dokładał kolejne kilogramy masy mięśniowej, a wy będziecie po prostu to widzieć na własne oczy. Także ja zachęcam, bo wiem, że jest znacznie więcej oglądających kanał Osiągalna Sylwetka niż subskrybujących. Dlatego właśnie o tym mówię. Niech nasze grono się poszerza. I ja się cieszę bardzo z tego. Tu mówię naprawdę z ręką na sercu, że jestem zadowolony z tego bardzo, że na kanale Osiągalna Sylwetka są osoby na poziomie. Naprawdę, wiecie, jakie to jest fajne mieć taką społeczność, takich widzów na poziomie. To jest marzenie. A ja właśnie tak mam. Ja to widzę. I oby więcej takich osób. Bo właśnie ja zawsze chciałem, żeby mieć kanał, gdzie y, społeczność, widzowie są na poziomie. I można merytorycznie pogadać, bez żadnych bluzgów, y, powymieniać się informacjami, wiadomościami, zażartować. To jest naprawdę super. To są właśnie te takie relacje. Fakt, że w internecie, ale przecież w internecie też teraz się buduje relacje. Więc ja wam wszystkim bardzo dziękuję, którzy subskrybujecie, którzy dajecie komentarze. Ja na każdy komentarz odpowiadam. I to jest naprawdę bardzo fajne. A obserwując mój kanał, to przez kolejne miesiące, przez kolejne lata będziecie widzieć przede wszystkim moją przemianę i dostawać merytoryczny materiał, merytoryczną wiedzę na temat właśnie treningu, kształtowania sylwetki, suplementacji. I to zawsze jest coś. I przede wszystkim na moim kanale ja dostaję informację, że Rafał, ty motywujesz. No tak, ja motywuję, bo ja sam jestem zmotywowany. I jednocześnie wy mnie motywujecie. Ta motywacja to jest takie sprzężenie zwrotne, to się napędza. No ja nie przeczę, ja zawsze jakoś miałem taką motywację, żeby zawsze iść do przodu, zawsze coś więcej, zawsze lepiej, zawsze dalej. I też szukam w swoim życiu takich osób, które są w cudzysłowie dla mnie zającami, żebym ja mógł kogoś dogonić, tak? Albo jak ktoś coś zrobił, to ja też chcę to zrobić. Przecież mam znajomych kulturystów, którzy są po sześćdziesiątce i wyglą- wyglądają super. I, I dla mnie oni są motywacją, że można, mając, będąc po sześćdziesiątce, super wyglądać, można trenować i można to robić całe życie. Ja o tym wiem, jestem przekonany. Do tego mnie przeciętność to w ogóle nie pociąga. Tylko właśnie jakieś ponadprzeciętne ef- efekty, wyniki, coś lepiej.
A mówię, jest takie powiedzenie, z kim przystajesz, taki się stajesz. I to, to się naprawdę sprawdza. Dobrze. Nie będę przedłużał. To, co <laughs> powiedziałem, to, to, co miałem powiedzieć, powiedziałem. Dziękuję Wam za Waszą obecność. Dziękuję za wszystkie Wasze subskrypcje. Zapraszam na moje media społecznościowe, zapraszam na stronę w w w kropka osiągalna sylwetka kropka e u. Rafał Ron, niech moc będzie z Wami.